Mateusz Jasiński, U A M Poznań, dwadzieścia dwa lata. Jestem szpadzistą, ale też występuję w różnych broniach. Szermierka w moim życiu pojawiła się w sumie jak miałem dziesięć lat, chociaż miałem taki epizod jeszcze w dzieciństwie. Taki mało czteroletni chłopiec, taki brzdąc, znalazł w domu słownik obrazkowy. Były też tam sporty. I trafiłem na stronę z szermierką. Patrząc na takiego dużego szermierza na tym zdjęciu, mały czteroletni chłopiec mówi: ja tym będę. Zaczynałem w klubie Kmicic Częstochowa. No i em, trenowałem tam przez około pięć lat. E, całe, całe moje dzieciństwo w sumie tak naprawdę od, od, od dziesiątego roku życia było podyktowane szermierką. Później miałem troszkę przerwy, to znaczy problemy w klubie, problemy z trenerami. Miałem przerwę pięć lat w szermierce, co jest bardzo dużo. Te pięć lat y, dało mi takie poczucie, że czegoś mi brakuje w życiu. Nie? Że próbowałem tam y, kolarstwo górskie, lekkoatletykę, ale to nie było to samo. Y, szermierka jest jednak tak specyficznym sportem, że, że po prostu się za tym tęskni. E, no i od dwóch lat jestem tutaj na uczelni jako właśnie jedyny szpadzista w Poznaniu. Trenuję z florecistami, więc mam też doświadczenie we florecie i właśnie na tegorocznych Mistrzostwach Polski U dwadzieścia trzy wy-, wystąpię i we florecie, i jeszcze w szabli, którą też posmakowałem tutaj na, na uczelni. Staram się być tą osobą właśnie, która łączy. Łączy środowiska i szpadzistów, i szablistów, i florecistów. Studiuję psychologię, jestem na trzecim roku. Mam taką podstawę też, żeby, żeby pomagać kolegom, co, co właśnie buduje te, te relacje między nami. Ale z drugiej strony e, doświadczenie zawodnicze jednak jest bardzo potrzebne w byciu psychologiem również. E, kiedy się nie zasmakuje tych e, trudu treningów, tego, że trzeba wstać rano, e, iść pobiegać, trzeba się przerolować, co strasznie boli, e, trzymanie się diety, trzymanie się właśnie tego rygoru treningowego. E, zupełnie inaczej się patrzy na, na osoby, z którym później ewentualnie będę mógł pracować.
Przy planszy koledzy stoją, trenerzy stoją, e, jest to wsparcie. Nie? I to się pokazuje też w sportach, e, w startach drużynowych, gdzie, gdzie walczymy do czterdziestu pięciu, gdzie em, uaktywnia się ten motyw taki, że nie walczę tylko dla siebie, ale dla kogoś innego. Dzięki szermierce jestem szczęśliwy, spełniony. To jest miejsce, gdzie mogę, e, no właśnie, wypełniać na maksa to, e, tą swoją energię. Mogę mm, zużywać, mm, powiedzmy, swój potencjał.